Serwusik. Dzisiaj w tym filmie sobie przedstawię taką tezę, postawię sobie pytanie i przedstawię tezę, dlaczego Tonsil Altus trzysta wzbudzają tyle emocji. Ale nie tylko tak naprawdę Altusy trzysta, bo również dwieście, sto pięćdziesiąt, również pierwsza, druga seria, znaczy, czyli siedemdziesiąt pięć, sto dziesięć, sto czterdzieści. A więc ze względu na ich dość agresywne brzmienie. A co powoduje takie brzmienie? Już mówię, między innymi krzykliwy bardzo mocno głośnik G D W T dziewięć przez sto. Niestety tubowy głośnik, jest efekt tego piasku, można to usłyszeć i dlatego jest to spowodowane tym, a nie innym właśnie taką, takim agresywnym brzmieniem tych kolumn. Jak i drugim takim powodem to to, że głośnik G D M osiemnaście na osiemdziesiąt również jest dość mocno wychodzący do brzmienie średnich tonów jest dość wyraźnie odczuwalne ponad to wszystko. Przebija się dość mocno ponad basem, a dlatego, że on jest dość wysoko cięty i też między innymi omówię tutaj yy, zwrotnicę, gdzie dowiecie się troszeczkę specyfikacji, yy, dlaczego tak, a nie inaczej właśnie jest to, zostało to zrobione. Różne ciekawe rzeczy techniczne o budowie konstrukcji Altus trzysta. Chyba taka najważniejsza uwaga to yy, filtry, czyli zwrotnica. One są niestety dość wysoko cięte. Te głośniki zarówno G D M osiemnaście na osiemdziesiąt to cięty jest do sześciu tysięcy herców, czyli dość wysoko niestety. Niskotonowy do sześciuset herców, również jest to dość wysoko. Dlatego one tak jazgoczą, ten wysoki i średni, niestety, ale jest to zauważalne podczas odsłuchu i możemy akurat zwrócić na to uwagę, że niestety te głośniki wysoki i średni ponadto są wysoki i średni głośnik potrafi za mocno być do przodu względem basu. Również można zwrócić uwagę o zbyt małą ilość tutaj wygłuszenia. Tej watoliny powinno być jak najwięcej również po bokach, ale cóż, wtedy miało być to, yy, miały być to koszta. One są dość tanie, tak naprawdę te zestawy głośnikowe, więc yy, odnośnie całego, całej zwrotnicy, tutaj zdjęcie podglądowe, schemat jest dostępny, jest naprawdę tego mnóstwo po internecie, to z tym nie ma problemu. W każdym razie sekcja wysoka, sekcja niska i średnia to filtry dużo drugie, drugiego rzędu o dość wysokim podziale względem przetworników. Dlatego, jak wspomniałem, są one bardzo, bardzo mocno słyszalne, aż za bardzo. I dlatego też męczą okropnie uszy. Średniotonowy jest wsadzony w akurat tubkę wypełnioną watoliną. Taki oto ciekawy, ciekawa rzecz. Również w Altusach sto czterdzieści ten sam motyw był, tylko że zamiast watoliny mieliśmy tutaj gąbkę z pianki poliuretanowej, stosowana wiadomo w między innymi tapczanach. Dopowiem jeszcze, że zestawy głośnikowe właśnie takie duże były stosunkowo tanie. Można było kupić je bodajże w dwa tysiące drugim, trzecim lub czwartym roku za tysiąc czterysta złotych. Wtedy właściciel właśnie zlecający mi naprawę to mówił, że wydał całą na to wypłatę, więc dlatego też może to być, okazać się takie kontrowersyjne i musicie też wiedzieć, że one są po dziś dzień dostępne na stronie Tonsila. Tonsil istnieje. Można je kupić, Altus dwieście, jak i Altus trzysta. I często były to pierwsze zestawy głośnikowe, Altusy ogólnie, czy to w okresie P R L-u, czy już potem w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, jako pierwsze zestawy głośnikowe. I dla kogo one ogólnie są? Dla osób, które mm, lubią takie agresywne brzmienie tych y, głośników tubowych, y, między innymi od y, biedy można rocka posłuchać, ogólnie do y, tego, tego typu były, do tego typu muzyki były przeznaczone dla ogólnie rocka i brzmią jak brzmią. Dlatego, dlatego właśnie powinno być to wytłumaczone, wyjaśnione dla wszystkich. Cztery sztuki głośników po naprawie, a więc średniotonowy to wymiana górnego zawieszenia. Ładnie trzeba było wyczyścić w jednej i drugiej kolumnie, a niskotonowy wymiana zawieszenia z membraną. Trzeba było to zrobić, gdyż niestety, ale membrana przy tych skrajnych, tutaj przy łączeniu tej, tego zawieszenia, ona już była na tyle podatna i miękka, że normalnie w paluszkach można było sobie wyginać jak tylko chcecie na każdą stronę świata. Dlatego postanowiłem wymienić jako, jako właśnie zawieszenie z membraną. Więc dlatego, dlatego trzeba było to zrobić, gdyż jest to wskazane. Nie może tak być, żeby membrana nam latała. Ona musi być zawsze sztywna. Odsłuchamy coś, jakąś muzykę, aby można było wywnioskować, jak te zestawy głośnikowe brzmią. Po naprawie oczywiście, wiadomo, YouTube swoje zrobi, konwersja, kompresja znaczy plików, ale będzie to króciutki, maksymalnie półtorej minutowy odsłuch kolumn.
Takumi, why have you been avoiding me so much lately? Did I do something wrong, or was it maybe something I said? I'm going crazy thinking about it.
Say you're sorry, darling. Say it's all your fault. Say you miss me and you wish that you answered my calls. Say you're not done falling. Say our love is hurt. Say you're waiting for me, that you wanna press restart.
What's wrong? Nothing is wrong. Something is obviously bothering you. Suddenly.
I akurat dotrwaliście do momentu. Dziękuję bardzo za uwagę, za Was czas poświęcony. Pamiętajcie proszę o łapce w górę, w dół. Możecie udostępnić ten film. Również proszę o podbicie tego filmu, aby wniosło się to gdzieś w eter. Również proszę o subskrypcję. Zawsze to jest mile wszystko widziane. Do następnego. Trzymajcie się, na razie i hej.